Pochwalony Jezus Chrystus, w końcu piątek. Jak to dobrze, będziemy mogli przez weekend odpocząć, ale wszystko dla Chrystusa, nawet odpoczynek jest dla Boga. Cały dzień chcemy z Chrystusem przeżywać, do tego Was zachęcam, żebyście obudzili swoje pragnienia, abyśmy cali byli dla Jezusa. A dzisiejsza Ewangelia, ona dla mnie jest bardzo często wyrzutem sumienia. Jezus mówi, czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Ja, e, ja sam widzę, co się dzieje ze mną, gdy coś sobie o kimś pomyślę. Jakaś sytuacja, coś tam zaistniało i jakaś tam złość mnie bierze i często nie puszcza. Ale w momencie, gdy się pomodlę, gdy o tej sytuacji pomyślę, to bardzo szybko mi Jezus pokazuje, co ty myślisz, że jesteś lepszy. I nawet dokładnie w tej sytuacji, w tych okolicznościach, że się zachowuje czasem gorzej. Jak Jezus to pokazuje, to od razu ta Ewangelia staje mi przed oczami, belka w moim oczu, a drzazgę komuś próbuje wyciągać. I to jest nasze życie. To jest nasze życie, że naprawdę są rzeczy, które nam nie pasują w innych ludziach, bolą, irytują, denerwują, a, a sami nie lepsi jesteśmy. Wiele jest takich okoliczności, w których robimy coś, coś gorszego, coś słabszego, coś głupszego, niestety. To jest moment, że możemy się uderzyć w piersi, ale czemu co widzisz drzazgę w oku swego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Zachęcam, dzisiaj jest piątek, może pomodlimy się koronką do Bożego Miłosierdzia. Może dzisiaj warto ją wziąć, może prosić Boga o miłosierdzie dla siebie wobec tych wszystkich rzeczy, z którymi się sami zmagamy i no, po prostu oddać to Panu Bogu, skruszyć serce. Ja chcę też dzisiaj to zrobić razem z każdym z Was, aby skruszyć swoje serce i nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Słowa do Ciebie, słowa do mnie, żeby być bliżej Chrystusa. Zapraszam, żebyśmy subskrybowali kanał Mocni w Duchu, dajcie kciuk w górę i tutaj poniżej jest teledysk Daj mi usłyszeć Twój głos. Pomódlmy się nim. A na kanale live dzisiaj o szesnastej trzydzieści będzie bardzo ciekawy ślub. Zachęcam Was do obejrzenia. Ślub, gdzie żona jest siedemnaście lat starsza od męża. Zachęcam Was do obejrzenia.